Jak nie zniechęcić się do ćwiczeń po urazie? Musisz pamiętać o jednej bardzo ważnej rzeczy. To jest bardzo często długi etap w Twoim życiu, często wymagający wielu wyrzeczeń, często patrzący, jak inni uprawiają Twoją ulubioną aktywność, a Ty nie możesz. Na pewno nie przyspieszaj tego procesu i pewnie na początku będziesz miał problem z wykonaniem pewnych ruchów z zakresem ruchomości. Jak to się okaże, że to jest łatwe, potem okaże się, że ta noga nie jest tak silna, potem się okaże, że ta noga nie jest tak dynamiczna, potem się okaże, że ta noga nie umie tak skakać jak tamta, potem biegać, aż w końcu wszystkie te elementy się wyrównają i będzie ok. Ten proces będzie falował, dlatego jeżeli pamiętaj o swoim głównym celu, ale wyznaczaj sobie pośrednie małe cele, które będą cię napędzać do rozwoju. Wiedz, do czego dążysz i po prostu to rób. I czarne łabędzie i tak będą, i tak się pojawią pewne niespodzianki, które troszkę spowolnią twój proces, jak jakieś przeziębienie, jakiś wyjazd, jakiś problem w pracy i tak dalej. I to, że twój kolega z pracy czy z klubu skończył coś szybciej, a ty jeszcze w tym trwasz, to nie znaczy, że zrobiłeś coś źle. Być może twoje, twój świat musiał przejść przez ten etap w ten sposób i to nie jest żadna ujma, nie jest to nic złego. Idź swoimi krokami, step by step, aż osiągniesz sukces. I tego ci życzę.